Muuu. Zagrajmy w Harry Potter i kamień filozoficzny. Witam was, Rabbit ze swoim powalonym intrem, właściwie nie intrem, tylko z początkiem. Dobra, idziemy dalej. Tu mamy swojego przeciwnika następnego. To jest, no wiecie. A czemu mi się... No nie, no nie mów teraz. Mi nie, tylko tego mi brakuje. To jest ślimak. Nie pamiętam, jak się nazywał nawet. Kurde. Już pamięć mi szwankuje. Dawno nie grę. One się nie odradzają, tylko no kurde. Się odgłuszają. O. Budzą się. No, no kurcze. No. Można już? No. Właśnie, teraz zobaczyłem, że zapomniałem zdobyć, Boże, wziąć rzeczów zapomniałem wziąć. Aha, uważajcie, jak gracie w to, raczej w tym momencie, bo ten ich śluz. No, na psie walony, tak czasami traciłem prawie całe życie. Jeszcze raz go czepnę. A, i obiecujesz, nie będzie takich powalonych intr. To znaczy raczej tych początków takich, raczej nie będzie typu żarcie, bo myślę, że wiecie, mi się wydaje, że trochę to głośno było słychać. I co mnie dziwi, walnęłem, rozumiecie, walnęłem jednego ślimaka i nagle się otworzyły te na flipendo przyciski. What the fuck? Jakim cudem one są jakimś połączone z tym? Dziwne. Akurat ten poziom z zielarstwem mi się podoba, podoba mi się. Ciekawy jest. Taki magiczny, powiedziałbym. Taki magia. Taka magia. A, i odnośnie informacji, Minecraft. Zapis, Minecraft.
Minecrafta nie wiem, czy będę wrzucał. Po prostu nie mam czasu zbytnio na wrzucanie odcinków HD, a ja mam jeszcze Crysisa do nagrania w HD i wrzucenia, bo dawno nie wrzucałem. Więc... O właśnie, i tu mam... Kurde, jak to się nazywało? Nie pamiętam. No jak to nie było? Jak ja mogłem to zapomnieć? A! Jakaś rosiczka to jest. No ja nie mogę, pamięć mi szwankuje. Na razie ich nie możemy podciąć. Ale jak zdobędziemy czar z zielarstwa, w ogóle ogółem dziwna droga na zielarstwo, tak powiem, dziwna. Tu mamy sekret następny. O właśnie, i on tam chyba po 3, nie? Czy tam po 4? Co jest? Co jest? O halo? No właśnie. Dwa razy trzeba na niego stuknąć. No już nie daje, kurde. Tak myślałem, żeby sobie zrobić jakąś serię z randomowo, z różnych gierek takich, na przykład przez online albo coś, że po prostu bez zapowiedzi po prostu sobie tak będę grał w tą grę. Zobaczymy, czy coś takiego przejdzie. Jeszcze nie wiem. Aha. Tu. Nie no, tu sekret mi się wydawało, że był. Kurczę, uważajcie, uważajcie na ten, bo one się obracają, tak? Te rosiczki są inteligentne i tam... Tak, i czasami podwójnie atakują. No, zapomniałem o tym wspomnieć. Walone. Skurczysyny. No, atakuj. No. No! Ty na psie! No, i tu się powinno otworzyć. No. Wiedziałem. Tu będziemy się bić z gnomami, jak pamiętam. Tak. Kto by pomyślał? Kto by pomyślał? O fuck, ale drzewo. Nie, no to jest już masakra. Jak, patrzcie, jak origami to drzewo wygląda. Nie, ale to błąd już grafiki mojej, a nie ich. Bo po prostu szwankuje mi na moim komputerze grafika czasami w tym się niszczy. Ja nie mogę, jakie drzewa. I tu za tym powinno być... Będą te gnomy jak... No właśnie, ja ich nie widzę przez te tekstury wywalone.
No, dawać mi tu. Wo, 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 wo. Nie bierz ich. Ja pier... To wszystko... A one chyba oddają, jak je się walnie. To wszystko przez te tekstury. Patrzcie, jak wejdę tu... Czekaj. Przez chwilę to zniknęła ta tekstura. Jezu. Nie no. Przepraszam, że kaleczę grę. Mój komputer jest za dobry na tą grę, a na inne gry jest za słaby. Lol. Czyli nie. Na gry mój komputer dobry jest, jak samemu gram. Bez nagrywania. Jak z nagrywaniem to się wszystko sypie. Muszę w 30 klatkach na 25 nagrywać. Co trochę boli. Miałem już sobie dawno kupić nowy komputer. O, patrzcie. Ja... Czy to jest tak specjalnie zrobione, czy oni popieprzyli coś już? Czemu do ich głów wlatuje woda z powrotem? I czemu jej poziom nie maleje? No patrzcie. LOL! What the fuck? Tu normalnie idzie, a tu w drugą stronę, no lol. Ja nie mogę. Pff. Pamiętam, jak nagrywałem dwójkę, to pamiętam, jak bugi robiliśmy na pewnej mapce, gdzie na pewnym momencie mapki. Czekajcie, gdzie my mieliśmy iść teraz? Kurde. Idę, idę, idę. Tu, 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 tu. Na pewnym momencie mapki, nie? To takie bugi robiłem na wizji, że można było się posrać. Nie, w drugą stronę, no nie. Takie bugi badziewne. No szybciej atakuj, no. Raz. Dwa. No. Spoko. Teraz jeszcze raz. Dwa. A, tu muszę się wrócić. Kurczę, ale mi złazi na ten odcinek. Znowu nie dojdziemy do zielarstwa. No, szybciej atakuj. Nie trafiłaś. Tu jest ukryte coś. Spoko loko. Masa znajdziek. Ktoś leniwy po prostu by ich nie znalazł. One są proste do znalezienia. Znajdzienia, Jezu. Jak ja mówię. O, tu też jest! Jezu. Tego już nie pamiętałem, że tu jest sekret. A pamiętam ten sekret. Ten sekret pamiętam. Tak. Masę ich tu jest. Jednak. My fail. My fail.
Ale w dwójce i trójce... Nie, w dwójce jest najwięcej. W trójce jest badziewnie. Raczej nie, kurde, co ja mówię? W czwórce jest badziewnie. W trójce jeszcze są sekrety, pamiętam. No przestań włazić tą piękną animacją, bo się rozpłynę. Fuck! No. I tu mamy drugą rosiczkę. Co tam jest? Przejdę sobie tu od razu. Nie no, tego nie pamiętam. Tutaj nie byłem. LOL! Nowe doświadczenia. No. Fasolka. Ja naprawdę tu nie byłem. Kurde. Wow. What the fuck? Gdzie? Jakie trole. Ale tutaj nie byłem. Ja chcę stąd wyjść. No znowu muszę tędy iść. No weźcie. Wow, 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 speedrun. No. Co, już wyszliśmy? Kurde, nie wiem, czy czegoś nie ominąłem. Dobra, idziemy. Dalej. Nie no, coś spierdzieliłem grafikę. Spierdzieliłem. No nie, patrzcie, jak mi się nie pierdzielą okulary Harry'ego Pottera, to mi się pierdzielą drzewa. Ja. Kurczę, muszę save'a mieć. Save, save, save. O! No właśnie. Znowu proszę nas o fasolki wyłudzacze. Ale przynajmniej śmiesznie będzie na sam koniec gry, więc
Hey, Harry. Have you collected 25 beans?
da się przeżyć.
Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Come on, George. <laughs> We've got work to do.
To jest, jak ktoś nie wie, to jest Godric Gryffindor. Jeden z założycieli Hogwartu i to od właśnie Gryfonii mają od jego nazwiska, tak się nazywa ich dom. Jakby ktoś nie wiedział, to trzech pozostałych to jest tak, wszyscy to są tak. Godric Gryffindor, Helga Hufflepuff, Rowena Ravenclaw i Salazar Slytherin. Tak, tak, tak wiecie. To jest sekret.
No. Otwieraj się! To jest tak w badziewnym miejscu położone, że... Przynajmniej treściwe będzie to zagrajmy w... Będziecie wiedzieć, jak dobrze przejść grę. Czy ja to byłem tu? Co jest? A, tu trzeba dwa, no nie zauważyłem, ślepy jestem. No. Hello! No. Czasem nie łapię, to celowanie jest badziewne. Karta! Jaka to karta? Jakiś pedziolotek. Nie pamiętam. W następnym odcinku, już taka tradycja, też w tym momencie, wcześniej, przez pół odcinka czytałem karty. I tłumaczyłem karty, co tam mu pisali na kartach. Więc w następnym odcinku też se przeczytamy. Ale to w następnym, bo nie mam jak miejsca na to wszystko, żeby... Wiecie. Complete spell lesson.
Welcome to class.
Zrobimy sobie to i kończymy.
I am Professor Sprout. Today we're learning Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants.
Incendio spell. To jest taki czar, który podpala. W dwójce na zielarstwie się uczyliśmy czaru, który tnie, a tutaj czar, który podpala.
Observe the correct Incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern.
To jest akurat... Czekajcie, a nie, to jest ten... To nie lubię tego kształtu, bo się zacina na dole, a nie na górze. To, pierwsze to można se olać. O kurde. O, zdupiłem. A nie, nie, dobra, już myślałem, że nie, że wiecie, że nawet 50 nie zrobiłem.
That's good for a first-year wizard, Mr. Potter.
Ale ta twarz jej, kurczę, no niepodobna.
5 points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mr.
W jedynce, w części pierwszej Harry'ego Pottera nie było stałych aktorów do tego i po prostu nie mieli na kim wzorować.
Potter.
Wiecie. A w dwójce już wygląda normalnie ta Sprout. Bo to jest nauczycielka Sprout od nie biologii, tylko od tego. Od zielarstwa. Incendio! Akurat fajnie wygląda ten czar.
That's great Incendio, Mr. Potter.
Zresztą w następnym odcinku się przekonacie.
Points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time.
Try to go a little bit quicker this time. Spoko, spoko loko, spoko koko. Nienawidzę tej piosenki. Czemu MC Sobeski przegrał? Nie wierzę. O, dobrze poszło. I teraz oczywiście na ostatnim tym nie uda nam się. Naprawdę się wkurzyłem z Flitwickiem, z Wingardium Leviosa, bo naprawdę...
That's great Incendio, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor.
No, byłem tak blisko, tak blisko.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Że... Kurczę, no się wkurzyłem. O, czekajcie, czekajcie, nie wyleść, nie wyleść. Ja, jakbym dolechał tam! Znowu 91%! Fuck! Jakbym tam dojechał z powrotem, ja, to byśmy mieli zaliczone chociaż raz. Ty na berko! Tak, teraz pokazałem faka do monitora. Ja nie mogę.
Now it's time for the incendio challenge.
Ale żulstwo.
Lock the doors, Mr. Potter. I'll watch you from the balcony.
O, nienawidzę.
Those are spiky bushes.
No zamknij się. Daj mi szybko zapisać grę.
You may cast incendio on them, but step back to avoid their needles.
Szybciej! To są kolczatki. Właśnie. One strzelają tymi kolcami, jak staje się za blisko. I jak... O, gnomy też, no weźcie. I również jak się strzela w nimi incendio. Szkoda, że te gnomy nie można incendio, ale wtedy to Peggy.